To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Tak jak w tytule postanowiłem przed większością ekspertów oraz innych youtuberów przedstawić moje przewidywania co do ewentualnego składu podium, czy też kandydatów do znalezienia się na podium w turnieju czterech skoczni, ale ze względu na to, że 22 grudnia odbyły się Mistrzostwa Polski w skokach narciarskich, no to wypadałoby o nich chociaż wspomnieć. Wśród kobiet wygrała Kamila Karpiel przed Kingą Rajdą i Joanną Schwab, które razem zajęły drugie miejsce, a wśród mężczyzn wygrał Tomasz Pilch przed Dawidem Kubackim oraz Andrzejem Stękałą. Ogólnie nie zamierzam szerzej omawiać tych mistrzostw, ponieważ po pierwsze, zawody były niesprawiedliwe i momentami niebezpieczne, zwłaszcza w pierwszej serii, jeśli chodzi o warunki pogodowe. Oba konkursy były jednoseryjne, chociaż u pań to prawie że dwuseryjne, ale niestety to, co było najważniejsze podczas tego konkursu, czyli upadek Kingi Rajdy. Wcześniej był upadek jeszcze Karola Niemczyka, ale jednak zawodnik tutaj bardzo dobrze się zachował i pomimo bardzo ciężkiej sytuacji zjechał na plecach i nie pozwolił na to, żeby go kolokwialnie mówiąc zrolowało, czyli to, co stało się z Kingą Rajdą. To wyglądało źle, nawet gorzej niż źle, ponieważ narty nie wypięły od samego początku i zawodniczkę zrolowało jeszcze z częściowo przypiętymi nartami i te nogi wyginały się w dość nienaturalny sposób. Naprawdę boję się, że tutaj mogły puścić jakieś więzadła, prawdopodobnie krzyżowe. Oczywiście jak na razie dochodzą same w miarę pozytywne informacje, czyli takie, że Kinga nie skończy sezonu na Mistrzostwach Polski. Trzymam kciuki, oczywiście, tak jak mam nadzieję wszyscy, żeby to było możliwie jak najmniej bolesne, jak najmniej poważnych kontuzji, aby to się skończyło tylko na potężnych stłuczeniach i niczym więcej, bo naprawdę najlepsza zawodniczka, reprezentantka Polski w skokach narciarskich w zasadzie w historii, no tutaj aż tak silnej konkurencji nie ma, ale jednak najlepsze miejsce w historii, dobre skoki poprzedniej zimy, a niestety jeśli ten sezon miałby się zakończyć, zanim by się zaczął tak naprawdę dla polskich zawodniczek, to byłoby naprawdę smutne. A co do wyników, nie zamierzam ich omawiać jako coś bardzo istotnego, ponieważ chociażby Kamil Stoch zajął 15, a Piotr Żyła 16 miejsce. I tak, mieli nieudane skoki, ale tak naprawdę Kamil Stoch w normalnych warunkach, nawet gdyby się odbił kolokwialnie mówiąc z buli, to i tak zająłby miejsce w czołowej dziesiątce, ponieważ różnica poziomów pomiędzy tą kadrą, starą kadrą B, czy nawet jej zapleczem, a Kamilem Stochem czy Piotrem Żyłą jest po prostu zbyt duża. I dlatego uważam, że tak naprawdę szerokie omawianie wyników tej rywalizacji nie ma większego sensu. Dobrze, do głównego tematu odcinka. Otóż w pierwszej kolejności na prowizorycznym piątym miejscu umieszczam Karla Geigera, 11. zawodnik Pucharu Świata, mistrz świata w lotach, wicemistrz w drużynie, a do tego drugie, dziewiąte i ósme miejsce podczas trzech pierwszych zawodów Pucharu Świata. Dlaczego wybieram Geigera? Osobiście to jest trochę taki wolny los. Prawdopodobnie będzie mógł wystartować podczas turnieju czterech skoczni i to jest właśnie takie typowanie bardziej, w jakiej formie on wróci, ponieważ za każdym razem, kiedy się prezentował, był bardzo równy, Bardzo mocny, a to jest oczywiście pożądane podczas turnieju czterech skoczni. Zresztą rok temu pokazywał, że był bardzo równy i tak naprawdę jedyny skok słabszy miał miejsce w Innsbrucku, gdzie też dołożyły się bardzo mocno do tego warunki pogodowe. I też wydaje się, że po prostu wiekowo zawodnik w swoim prime, więc najprawdopodobniej będzie się liczył, ale daję go na piątym miejscu właśnie dlatego, że to jest trochę taki wolny los, jeżeli nawet te testy dadzą znowu wynik pozytywny, no to niestety Geiger w ogóle nie przystąpi chociażby do zawodów w Oberstdorfie i dziękujemy. Moja kolejna kandydatura do podium to jest Piotr Żyła. Piąty, drugi, 23, pauza w Niżnym Tagile, piąty oraz trzeci, czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata i siódme miejsce podczas Mistrzostw Świata w lotach. Ogólnie rzecz biorąc, Piotr Żyła bardzo pozytywnie zaskakuje w tym sezonie swoją regularnością. Oczywiście on miewał sezony, kiedy w pewnych okresach był w lepszej formie, ale jednak takiej powtarzalności nie widziałem u niego bardzo dawno. W zasadzie tylko raz widziałem u niego taką powtarzalność w pierwszym periodzie sezonu Pucharu Świata 2018-2019. Oczywiście wtedy na turnieju czterech skoczni nic z tego nie wyszło, ale wydaje mi się, że tym razem Piotr Żyła może znów stanąć na podium tej imprezy. Dlaczego? Właśnie dlatego, że Piotr Żyła jest teraz bardzo regularny i wydaje się być ciut bardziej odporny na warunki niż Kamil Stoch i przede wszystkim o wiele równiejszy. A dlaczego nie daję tutaj Kamila Stocha? Tutaj wyprzedzam nieco, ale jednak nie daję Kamila Stocha. Dlaczego? Czy Kamil Stoch jest w stanie wygrać pojedynczy konkurs? Tak, jak najbardziej. Czy jest w stanie stanąć na podium w dwóch konkursach? Być może tak. Ale czy jest w stanie oddać 8 bardzo dobrych skoków, czy też takich, gdzie przynajmniej 6 będzie bardzo dobrych? Tutaj mam już naprawdę bardzo, bardzo dużo wątpliwości. Tak samo jak było na Mistrzostwach Świata w lotach. Świetny skok w serii próbnej, później skok spóźniony, następny bardzo dobry, kolejny taki sobie, następny dobry, w drużynówce pierwszy skok słaby, drugi dobry. Nawet w Engelbergu pierwszy dzień był bardzo dobry, praktycznie bez żadnego słabszego skoku, w drugim raczej też, chociaż te skoki były minimalnie słabsze, a już w niedzielę drugi skok był dość mocno nieudany. Oczywiście to mogła być kwestia warunków, ale jednak to odbicie nie było perfekcyjne, jak na Kamila. I podczas Mistrzostw Polski Kamil skakał dość przeciętnie jak na swoje możliwości. I nie chodzi mi tutaj o pozycję, bo tak jak mówiłem, Mistrzostwa Polski w tym wydaniu omawianie ich wyników nie ma większego sensu ze względu na warunki, jakie wtedy panowały, ale jednak te skoki, które miałem możliwość zobaczyć podczas Mistrzostw Polski, Kamil za każdym razem zbyt płasko prowadził narty i praktycznie wylatywał ledwo nad bólę. I nawet jeżeli zachował mnóstwo tej prędkości przelotowej i dobrze trafił w próg, to robiły się problemy. A jeśli Kamil nie trafi w próg, co zdarza się bardzo często przecież, z tak płaskim torem lotu i właśnie jeszcze dołoży do tego ten błąd, no to on może tak naprawdę skończyć lot na buli, zwłaszcza w Bischofshofen. I dlatego wydaje mi się, że pojedyncze podium dla Kamila w którymś konkursie jest bardzo, bardzo prawdopodobne.
Nawet powiedziałbym tak 85%, ale czy Kamil Stoch znalazłby się na podium turnieju czterech skoczni, gdzie jednak ta regularność jest wymagana i jedna poważna wpadka tak naprawdę kasuje możliwość stanięcia na podium, to nie jest Raw Air przecież, gdzie jest 16 skoków, a na końcu Vikersund. To jednak mam tutaj bardzo duże wątpliwości i nie typuję tutaj Kamila Stocha do miejsca na podium w turnieju czterech skoczni. Kandydat numer 3, prawdopodobnie najbardziej zaskakujący na mojej liście, czyli Anže Lanišek. 6, 39, 10, 9, 17, 3, 4, 5 w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata oraz 12 podczas Mistrzostw Świata w lotach. Dlaczego biorę tutaj Anže Laniška? Po trzech pierwszych tygodniach na pewno nie wziąłbym go do takiego zestawienia, ponieważ skakał bardzo mocno w kratkę. Bardzo dobre skoki, przeplatał z naprawdę przeciętnymi, które mogłyby nawet nie dawać szansy awansu do czołowej trzydziestki. Ale od Mistrzostw Świata w lotach, zwłaszcza od drugiego dnia rywalizacji indywidualnej, Anže Lanišek naprawdę skacze bardzo równo. Jest oczywiście w cieniu Geigera i Eisenbichlera, ale jednak być może właśnie ten cień mu służy. Nie ma na sobie takiej presji jak być może właśnie Granerud czy Eisenbichler i ostatnich dwóch kandydatów. Wiadomo, o kim mowa i mimo wszystko na tym drugim miejscu stawia Markusa Eisenbichlera. Pierwszy, pierwszy, drugi, 28, czwarty, czwarty, drugi, drugi w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata i do tego brązowy medalista z Mistrzostw Świata w lotach. Dlaczego typuję Eisenbichlera, mimo że teoretycznie jego forma spadła? Tak naprawdę jego forma wcale nie spadła. Po prostu Granerud tak mocno dokręcił śrubę, wyeliminował błędy, które na samym początku sezonu były u niego naprawdę powszechne, że Eisenbichler jest pół półeczki niżej i momentami gdzieś tam miesza się z resztą stawki, ale mimo wszystko Eisenbichler nie wypada tak naprawdę z czołowej czwórki Pucharu Świata. 28 miejsce to tutaj nie zamierzam z nikim dyskutować, w mojej opinii Eisenbichler został po prostu zmuchnięty, dostał lutę z tyłu w narty, duże szczęście, że nie zrobił salta i po prostu wybronił się i Eisenbichler cały czas jest dość równy. Jedyny jego tak naprawdę słabszy skok, który wynikał z jego winy, no to była seria próbna podczas Mistrzostw Świata w lotach, a tak poza tym Eisenbichler oczywiście momentami może się wydać, że on już nie ma tego błysku, ale naprawdę cały czas ten błysk tak naprawdę ma, tylko jednak przy blasku Graneruda troszeczkę ten blask Eisenbichlera jest mniejszy, troszeczkę niezauważany, ale cały czas on jest i w mojej opinii, jeśli ktoś ma rzucić rękawice Granerudowi albo chociaż trzymać się go w miarę blisko, to będzie to właśnie Markus Eisenbichler. No i sam Halvor Egner Granerud. Czwarty, czwarty, 5 razy pierwszy, pierwszy w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, wicemistrz świata indywidualnie oraz mistrz świata w drużynie, gdzie to mistrzostwo jest naprawdę w dużej, dużej mierze właśnie jego zasługą i ciągnięcie za uszy całej reprezentacji, zwłaszcza przy słabej postawie Forfanga.
I poza tym Granerud nie tylko wyniki w samym Pucharze Świata go bronią, również podczas kwalifikacji, podczas treningów jest naprawdę cały czas mocny, cały czas kręci się w okolicach pierwszego miejsca. Jeśli nawet nie jest na pierwszym miejscu, to zazwyczaj jest na drugim albo trzecim we wszystkich seriach, nie tylko tych punktowanych. Nie ulega wątpliwości, że Halvor Egner Granerud jest w fenomenalnej formie, ale tutaj pojawiają się pewne wątpliwości. W świetnej formie był chociażby Adam Małysz w sezonie 2001-2002 i tak naprawdę jedyne wątpliwości, które się pojawiały, to czy Adam wygra wszystkie konkursy turnieju czterech skoczni. No i okazało się, że ktoś wygrał wszystkie konkursy turnieju czterech skoczni, ale był to Sven Hannawald. Podobnie było z Morgensternem, który jest takim najbardziej w mojej opinii jaskrawym przykładem. 6 pierwszych konkursów wygranych, później trzecie miejsce i co się dzieje podczas turnieju czterech skoczni? W Oberstdorfie Morgenstern dosłownie dewastuje resztę stawki, wygrywając zdecydowanie o kilkanaście punktów, ale podczas konkursu noworocznego sytuacja się odwraca. Teraz to Morgenstern traci w konkursie kilkanaście punktów do Ahonena i Schlierenzauera. Skoki Austriaka zaczynają wkradać się pomniejsze błędy, pojawia się nerwowość i mimo tego, że te skoki są wciąż bardzo dobre, to jednak są słabsze niż wcześniej i wykorzystuje to Janne Ahonen, który co ciekawe wygrywa po raz piąty w swojej karierze turniej czterech skoczni i absolutnie nie zanosi się, żeby ktokolwiek miałby się do tego chociażby zbliżyć. I właśnie dlatego pojawiają się wątpliwości, czy Granerud dociągnie z formą do końca turnieju czterech skoczni. Bo to, że wygra w Oberstdorfie, jest naprawdę bardzo prawdopodobne, bo bardzo często właśnie ta forma z początku sezonu objawia się jeszcze w Oberstdorfie. Bardzo często właśnie ci zawodnicy, którzy byli na początku sezonu tymi dominatorami, jeszcze w Oberstdorfie dają radę. Chociażby to miało miejsce w przypadku Martina Schmidta, który 3 razy z rzędu wygrywał w Oberstdorfie i ani razu nie wygrał turnieju czterech skoczni. Jednocześnie mamy Ryoyu, który dominował na początku sezonu, żeby w turnieju czterech skoczni dominować jeszcze bardziej, a sama dominacja skończyła się dopiero w Val di Fiemme. I właśnie wskazanie tego punktu przejściowego w przypadku Graneruda jest dość problematyczne. W mojej opinii będzie to Innsbruck. Dzięki swojej dobrej postawie na początku turnieju Granerud uzyska na tyle dużą przewagę punktową, jak i być może psychologiczną, że będzie w stanie spokojnie dowieść do końca swoje prowadzenie, nawet jeśli obniżka formy będzie oznaczała zajmowanie miejsca w okolicach czwartego, piątego, może nawet siódmego. Ale też nie wydaje mi się, że będzie to teatr jednego aktora, tak jak miało to miejsce w przypadku na przykład Svena Hannawalda czy Kamila Stocha w sezonie 2017-2018. Jednocześnie zaznaczam, że kwarantanny, choroby, kontuzje czy też konkursy spektakularnie wypaczone przez warunki atmosferyczne tak naprawdę z miejsca unieważniają całe moje rozważania na temat podium turnieju czterech skoczni. To tyle. Do usłyszenia.